Dzień dobry, witam Was na kanale Badamy Suplementy. Ze mną jak zwykle jest Paweł Szewczyk, dietetyk, który dzisiaj opowie nam o zdrowym śniadaniu.
Cześć.
Moi drodzy, na pewno nie raz zastanawialiście się, co zjeść, żeby śniadanie było zdrowe, żeby śniadanie było syte i żeby dawało energię na cały dzień. Ja przyznam się szczerze, że też się wielokrotnie nad tym zastanawiam, dlatego postanowiłam, że dzisiaj Pawła zapytam o to. Mój drogi Pawle, powiedz mi, co jeść, żeby było zdrowo, smacznie, kolorowo na talerzu?
Nie odpowiadaj na pytania, jakie zadajesz.
No właśnie.
<laughs> Przede wszystkim na talerzu powinno być kolorowo i to nie tylko na śniadanie. Ogólnie im talerz jest bardziej kolorowy, tym zawiera więcej związków biologicznie aktywnych, tym zwyczajnie jest zdrowiej. Z tym, że warto zaznaczyć, żeby te kolory pochodziły jednak z natury, tak? Żebyście nie nakładali po prostu żelków w różnych kolorach. To mają być kolorowe owoce, kolorowe warzywa. Nie obiecam Ci, że śniadanie da Ci energię na cały dzień, bo ogólnie musimy tu podkreślić, że stwierdzenie, że śniadanie jest najważniejszym posiłkiem dnia i śniadanie zjedz sama, obiadem podziel się z przyjacielem, a kolację oddaj wrogowi, to jest mit, tak? To należy obalić, bo śniadanie można w ogóle nie jeść, funkcjonować sprawnie, to będzie bardzo,
Jak to śniadania można nie jeść?
to będzie bardzo mocno uzależnione od Twojego stylu życia, od tego, na ile masz czasu i od tego, jak się po prostu czujesz po posiłku, bo są osoby...
Ale czy śniadanie nie jest najważniejszym posiłkiem?
Nie. Na dobrą sprawę najważniejszym posiłkiem jest posiłek potreningowy. A wszystkie pozostałe posiłki myślę, że są równoważne. I jeżeli podejdziemy do śniadania jako do posiłku jedzonego zaraz po przebudzeniu, no to mogłoby go nie być, bo możesz zacząć swoje posiłki jeść na przykład o jedenastej czy o dwunastej, ale wtedy to też będzie twoje śniadanie, na dobrą sprawę.
Pawle, a co z tym stwierdzeniem, że śniadanie powinno się jeść najpóźniej w półtorej godziny od przebudzenia? Czy to prawda? Zgadzasz się z tym stwierdzeniem?
Nie. I myślę, że tu nie trzeba tego rozwijać. To po prostu nie jest prawda, to nie ma jakiegokolwiek uzasadnienia. Chyba że na przykład w okolicach południa masz zamiar bić swoje prywatne rekordy w martwym ciągu. Albo podjąć się rozbiegania na poziomie dwudziestu do trzydziestu kilometrów. Wtedy byłoby naprawdę wskazane, żebyś zjadła ten posiłek. Natomiast jeżeli chcesz pobiegać sobie przez pół godziny, czterdzieści minut, możesz to śmiało robić na czczo.
Rozumiem, że te wytyczne, które podajesz, tyczą się osób zdrowych. Kiedy na przykład osoba jest chora, mam tu na myśli osoby chorujące na cukrzycę, muszą śniadanie zjeść. I chciałabym, żeby to wybrzmiało, że to, co, to, co teraz, tę wiedzę, którą przekazujesz, kierujemy szczególnie do osób, a właściwie tylko i wyłącznie do osób zdrowych.
Znaczy, wszystkie zalecenia takie ogólne tyczą się przede wszystkim zdrowych członków populacji. Natomiast jeżeli ktoś cierpi na cukrzycę typu drugiego i nie przyjmuje insuliny, jest na lekach doustnych, to nie ma jakiejś bezwzględnej konieczności, że on to śniadanie musi jeść od razu galopem zaraz po przebudzeniu się. Spokojnie może chwilę pofunkcjonować. Jeżeli nie ma epizodów hipoglikemii, nie ma objawów hipoglikemii, to, to,
Czy mógłbyś powiedzieć, co to jest hipoglikemia?
no to jest za niski poziom glukozy we krwi.
Mhm.
Tutaj myślę, że cukrzycy są doskonale obeznani, <laughs> gdyby nie było z terminologią.
Tak, ale chodzi o to, żeby również osoby nas oglądające, które nie chorują na cukrzycę, żeby wiedziały, Co, co kryjemy pod tym terminem?
Mm. Z założenia, jeżeli jest tak, że czy jesteś zdrowa, czy cierpisz na cukrzycę, czy jakiekolwiek inne dysfunkcje, jeżeli czujesz się dobrze, na czczo, nie robi ci się słabo, nie masz mroczków przed oczami, nie masz spadków energii, to nie ma konieczności, żebyś od razu jadła śniadanie. Natomiast jeżeli rzeczywiście są takie sytuacje, że załóżmy, półtorej godziny po przebudzeniu odczuwasz spadek mm, funkcji kognitywnych, trudniej ci się myśli, lekko boli cię głowa, możesz mieć taki przyćmiony umysł, no to wtedy jak najbardziej może to wynikać chociażby z tego, że masz nieco obniżony poziom glukozy i wtedy warto po to śniadanie sięgać stosunkowo szybko.
Czyli zdrowe śniadanie to kolorowe śniadanie pełne witamin i dobrych węglowodanów.
No, ogólnie węglowodanów. Jeżeli mówimy o osobach zdrowych, aktywnych, to jeżeli to nie będą tylko węglowodany typowo złożone, to nie ma większego problemu, tak? Owoce czy suszone owoce są tutaj super. Natomiast dobrze, żeby to śniadanie nie opierało się o same cukry, żeby to nie były słodzone płatki kukurydziane z dodatkiem suszonych owoców i kawy z cukrem, bo wtedy to jest po prostu węglowodanowa bomba.
Pawle, czy mógłbyś podać w takim razie przykład zdrowego śniadania?
Wszystko będzie zależało od tego, co masz zamiar po tym śniadaniu robić. Natomiast jeżeli założymy, że tak jak przeciętny Kowalski, najprawdopodobniej będziesz podejmowała pracę biurową, albo będziesz od czasu do czasu musiała troszeczkę pochodzić, przede wszystkim to śniadanie nie musi być bardzo objętościowe. Jeżeli to będą na przykład kromka czy dwie kromki chleba, super gdyby to był chleb pełnoziarnisty czy żytni razowy. Natomiast jeżeli to będzie chleb graham, też nie ma najmniejszego problemu. To będzie taki jak gdyby złoty środek pomiędzy tym chlebem najsmaczniejszym, białym, który uwielbia większość społeczeństwa, a typowym zdrowym żytnim razowym. Jeżeli smarujemy, byłoby dobrze, żeby to była margaryna. No niestety masła tutaj zdrowotnie nie obronimy, mimo tego, że walory smakowe są no, na plus, to jednak jeżeli chodzi o zawartość yy, kwasów tłuszczowych nienasyconych, o zawartość witamin, to margaryna tutaj przoduje. Pamiętajmy też, że margaryny w tym momencie nie są niezdrowe. Margaryny naprawdę mają dużą wartość zdrowotną. Do tego jakieś źródło białka. To może być ser dojrzewający, to może być ser twarogowy, to może być wędlina, to może być pasta ze strączków, to może być podsmażone tofu. No i oczywiście jakaś pula warzyw lub jakaś pula, pula owoców. Może być dodatkowy napój, może to być kawa, herbata, herbatka owocowa. Pamiętajcie tylko o tym, że jeżeli macie problem z niedoborami żelaza i chcecie, żeby to śniadanie było dodatkową porcją żelaza, to nie popijajcie go czarną kawą, w ogóle najlepiej nie popijajcie go kawą i mocną czarną herbatą.
I takie śniadanie wydaje się wspaniałym rozwiązaniem na rozpoczęcie dnia, bez względu na to, czy postanowicie je jeść, czy nie. Życzymy Wam miłego dnia i równie smacznego śniadania.
Smacznego!
Dzięki, Paweł!